Hej maluszki, hej kochane, co tam? Takie same sceny bez przerwy, nie? I dobrze, nie chcemy żadnych nowych scen. Żadnych nowych nie chcemy. Ręczę, że te sceny są najpiękniejsze na świecie i piękniejszych nie znajdziecie. Cześć, malutka. Jak to moje piękności, coraz jesteś piękniejsza? No teraz taki trudny czas. Dzwonił znowu jeden pan, ale chciał rudego kotka. Tylko i wyłącznie rudego kotka 2 dni przed gwiazdką. Podejrzane, podejrzane. Także was też bym nie dała, bączuszki moje. Wam też bym was nie dała, nie. Także moje kochane, możecie być bezpieczne, po świętach pojedziecie do domku. <laughs> Chyba że się ktoś trafi z moich czytelników, kogoś jakiś zaufany, znajomy albo znajomy znajomych, to czemu nie? Oj, oj. No i tak, będziemy szukać panieneczki, karmić dziubelki maleńkie, moje dziubelki, które się cieszą. Kochane, wpuścić wam trochę pieski? Byście miały trochę rozrywy, nie? Może wam wpuszczę. Co wy na to? Jak one tu wpadną, wy się przerazicie. Nie mogę, jeszcze na razie troszkę się boję, bo nie wiem, gdzie jest Mirajka. A ona w końcu mogłaby zaatakować ze strachu pieska. Także muszę chronić pieski. Tak? <laughs> Dobra, no teraz sobie pobawimy się, posprzątamy i poszukamy Mirajki. No cześć, kochanie. Cześć. Dzień dobry, tu znalazłaś miejsce? Powiem ci, że to miejsce mi się o wiele bardziej podoba, wiesz, niż tamto. A czy mogłabym cię dotknąć? Proszę, żebyśmy już zaczęły się zaprzyjaźniać, co? Oj, proszę cię, ja ciebie już głaskałam przecież, jak byłaś w klateczce. No, moja kochana. Oj, oj, tylko ogonek dotknęłam końcówkę. Jak mi przykro, niuńka. No czekaj. Co, kochanie, ty się chcesz ze mną bawić? Dobra, idziemy. Widzisz, jaka ona jest niedobra. No, idziemy jeszcze ją zobaczyć z drugiej strony. O, tam siedzi. Niuńka. Czas już, żebyś ty troszeczkę się zaprzyjaźniała, wiesz? Chodź. Bo będę musiała użyć, wiesz czego? No, na pewno oglądacze tych filmów dobrze wiedzą. Tego. O. <clears throat> Jeszcze nie dziś, ale już trzeba się pomału za ciebie brać. Teraz przed świętami to ja nie mam głowy, wiesz, do takich rzeczy, bo za dużo jest różnych spraw, ale potem się za ciebie wezmę. A i maluszki trzeba ogłaszać, bo naprawdę cyrk, żeby się nikt nie zgłaszał. Można rezerwować się na poświętach przecież. Takie fajne maluśki, bąbuśki, które ze sobą szaleją, tak? Bawimy się? To mała coś dziczeje mi. Dzikusek jeden malutki. Tak, dziczeje. No, chodź. Może tym razem się nie uda po prostu pary. Trzeba będzie osobno, ale ten dzikusek mały. No chodź, dzikusku, chodź. No chodź, tak jest. Tak jest, tam uszko tylko twoje wystaje, tak? Ty mały dzikuseczku. O, ten jest przesłodki. Przesłodki on jest. Nasz raniuszek. On zaraz się wywala na plecki, robi się <laughs> taki poddany, przelewa się przez ręce. Cio malutka. No chodź. <laughs> No i siedzą tak całymi dniami bąbelki. Nie szykują świąt, nie wiedzą, że czeka je horror już niedługo. No cóż, musimy jakoś to wszystko przeżyć. W każdym razie życzymy wszystkim dobrej nocki. Tak? <laughs> Papa. Co tam u was, bączuszki? Fajnie. Tak. To jeszcze Majeczka się w kadr musi wcinać, tak? A oni się tak ładnie tam popieścili, wiesz? O, idź do niego, idź, tak, niech zobaczą wszyscy waszą miłość. Widzisz, jaką oni mają miłość, a ty się gapisz na mnie, prawda? Z tą miłością. Ty po prostu tylko ze mną cały czas. No i wiecie, mówcie co chcecie, ale mi chodziło o takie stado. O to, żeby mieć właśnie takie stado. Każdy by chciał mieć takie stado, żyjące w zgodzie.
Coś pięknego, że tak to się udało. Jestem taka szczęśliwa. Kaja jest szczęśliwa bardzo. Moje koteczki szczęśliwe ze sobą. Majeczka szczęśliwa pilnuje zawsze przy moim boku. Słyszycie, jak mruczy? Mruczek jeden. No a te bączki się kochają. <laughs> Prawdziwa świąteczna opowieść. No już miałam wyłączyć, ale zabrał się za dalsze mycie brata i co teraz? O, teraz troszkę braterskiej przewalanki. Nie, teraz rewanż. <laughs> Teraz Rioszek myje Hektorka. O, jak mu dobrze, ludzie kochani. Przecież to jest niesamowite. Wiecie co, ludzie nie mają tak siebie. A one tak siebie odnalazły w tym wielkim świecie. Jak można im zabierać było siebie? Prawda? Mam nadzieję, że jednak to była dobra decyzja. Chociaż wiecie, mogę tak mówić. Kiedyś mogę tego żałować. Ale na razie nie żałuję. Piękne jesteście. Piękne, tak. Pięknie wyglądacie. Co ty będziesz go zaczepiał teraz? Co ty chcesz od niego? A jednak. A jednak to były zaczepki. Czyli to była gra wstępna, a teraz mówi walcz, gryź, chodź porozrabiamy. No on nic, tak? Nie chce, on jemu się zebrało na amory, na same przyjemności. <laughs> Coś pięknego. Niech to trwa i trwa i trwa.